Jaki piękny dzień, żeby odebrać Mazdę. Co ci się stało w szczękę?
Można odebrać.
<laughs>
Ten samochód odebrać po roku.
Po roku? Nie no, po...
No nie, no po roku od rozłożenia.
Od roku, no.
Idziemy, chodźcie.
Jadymy.
Chodźcie widzowie, idziemy. A nie, jeszcze mało lat.
Idziemy, idziemy. Cieszysz się?
No.
<laughs> Myślałem, że smutny jesteś.
Fajną mam Sprintera, nie?
Ładna, ład, ładna pogoda w ogóle na odbiór.
No, strecza mamy, <laughs> całą rolkę. Świeżą. Patrz, to jest Dream.
Dobrze, dobrze, dobrze. Cukiernia?
Galeria Przyrody.
Tuning.
Batman.
Tuning. Twoja też tak będzie wyglądać?
Ej.
Maździoszka?
Maździoszka, piździoszka.
<laughs> Dobra.
Dzień dobry.
Fi- finalnie za chwilę się okaże, czy Mazda pali na ciepłym.
Pali.
Myślisz, że pali? Ja nie wiem.
Ja słyszałem, że pali, mówił, że pali.
Nie wiadomo. Ostrożnie. O kurde, działa!
Ciekawe, czy ciepły był.
Nie no, chyba zimny był.
Takie fajne.
Oga. O kurde. dziewiętnaście stopni.
Tomek, jak to się obsługuje?
Jak tutaj dojebać boostu?
Tak dojebać boostu?
<laughs>
Nie dojebuj się boostu teraz. No tutaj sobie, to masz do czytania, to cofasz sobie, bo tu masz monitor, nie? No to trochę wchodzisz w settings. No i tam dojeżdżasz do boostu, next i tutaj sobie ustawiasz.
Kurde, fajne.
Pierwszy boost, drugi boost. I masz zjechane teraz na docierkę, wiesz, na minimum.
Na pół bara jest, tak? Czy na ile tam było ustawione?
No ta, no pół bara, ta, mniej się nie da. No i tu masz monitor, tam sobie możesz, wiesz, różne te najważniejsze parametry.
Fajne.
Fajne to.
No dawaj, zobaczymy, czy pali na ciepłym.
Na widok kluczyka, kurwa.
Dawaj, kręć, Andrzej. No dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. <laughs> Nie wierzę. <laughs> Niemożliwe, jeszcze na pewno zimny jest. <laughs>
Tak. Potem oko. Kurwa, ciekła
Bo ja pokażę, że jest ciepły. No jeszcze taki nie jest.
Uważaj, nie kręć, nie kręć.
Nie, nie, nie kręcę. Nie. Dobra, dobra.
Ja bym miał to być tak, kurwa, sto kilometrów tu, kurwa. Ja tam z masem raz nie mogłem wyjść.
Zadowolony, że się przejedziesz?
Tak.
Dobrze.
Na maksa, na maksa, całkiem. Powolutku, ty. To jeszcze mechanik pójdzie sobie można. Ja go na odcinek, zaraz się opowiem.
Zadowolony? Dobrze, dobrze.
Szkoda, że kurwa nie pojeżdżę teraz.
<laughs>
O.
Ty chyba zaraz na trzech będziemy jechać. Widzowie, dopiero co się wykrzyknik zapalił tutaj, brak pac w
Co to za kanał?
Nice guys.
obsłudze, a
Najlepszy kanał.
Nice guy.
teraz się jakieś, kurwa, jakaś taczka się świeci z czterema.
To mocno jakoś się
Pokaż.
Jaki lekki.
Ładny, ładny, tak,
trochę.
Mm.
fajny.
Kurde, leciutkie.
Kurwa, może z tego, a może z tego zderzaka te spinki wziąć?
Jakie spinki?
No te do spletarka. Nie pijemy z kufly, a z butly. Co, co ty myślisz?
Chyba wezmę po dwa.
Nie wiem. Ło, trzeba umyć wóz.
Ładne koła? Bardzo ładne.
Model sześć. Super drift.
Żadna na przykład nie ma.
To jest teamwork.
Stronę internetową.
O, nagraj jak wyciera ładnie.
O.
Detailing.
Każdy coś robi.
Zeruję.
Ustawiłeś już czy jeszcze nie? Dobra, ustaw szybciej.
Siema.
Szybciej, bo trzeba glebić fury. O, jeszcze kolejna tu.
Kolejne ręce do pomocy.
Tyle pomocy.
A moja siostra
A ona to idzie
Co to jest? Karbonit?
z przodu.
pomiędzy te kielichy?
Ja pierdzielę.
To jest, wiesz... Yy...
Pokaż le letka? No taka, kurde, to aluminium trochę waży.
No bo to, no to... Nie, no bo to nie jest karbon to. To jest pokryte tylko, dwie warstwy są.
A, to to jest folią oklejone.
Ja jeszcze mam taką fajną naklejkę, cóż co.
Cóż, co?
Może sobie nakleję.
Mm.
A może nie, zobacz.
On był Andrzej niebieski, tylko jest pomalowany.
Czy będzie dobrze, czy za wysoko? Za wysoko ustawiliśmy. Ojejku.
No kurde no. Mówiłem, żeby niżej.
Ale może siądzie jak nie.
Ale kurwa, japa jest.
Ej, nie no. <laughs>
Dawaj dystans, mało lat, leć na, leć na bazę po dystansę.
Jakie to są?
pięć na sto czternaście. Przywieź jakieś pięć, <laughs> tak właśnie.
pięćdziesiąt milimetrów.
pięć centymetrów dystansu trzeba dojebać. Ej, nie no, kasztan, to ja tego nie nagrywam w ogóle. Wyjdzie czy nie wyjdzie?
Już?
No.
Wyjdzie. O, wychodzi? Nie, nie wychodzi.
Tutaj, tutaj.
A, że tak. No teraz wyjdzie.
No, teraz z tamtej strony od razu wahacz
I na złom dziada.
Kurwa, co za w ogóle gówno jakieś.
na
No dlatego wkładamy coś porządnego.
Panie, żeby tyle rozkręcić, żeby to wyjąć?
W ogóle pół samochodu rozebrane, żeby gwint.
Co to? W B M W tak nie jest w ogóle.
B M W trzy śruby i wychodzi. Pół samochodu rozebrali.
Dobra. To teraz
Ale mają cierpliwość chłopaki.
Bez sensu. Żabę wyprowadza chłop na spacer.
No i teraz nie wiem, czy dokręciłem, czy nie. Naklejkami mi dupę zawracacie.
Myślisz, że dokręciłeś?
Najwyżej nie dokręcę.
Ale krzywo, o kurde.
Szyło?
<laughs> Żartuję sobie.
Pokombinowałeś tak w miarę.
Andrzej dzisiaj już nie ma humoru.
Nie mam już humoru. Aku słabe, zimnym nie odpala.
Na zimnym, na, na ciepłym odpala, na zimnym nie odpala.
Nie, tego nie wrzucamy.
Komutator się ładuje.
Aku tu.
Oj. No zaraz zobaczymy, jak na adwaniku leży. Siedzi adwanik.
Ty, no tak.
Nie no, fajnie, pasuje.
Weblade'ik sam raz.
M- moim zdaniem do tej bryły pasuje to koło, nie?
Zaraz ja
Ale wóz. Tak jeszcze z trzy centy dystansu, z półtora co najmniej.
humor, wszystko bangla.
E, no, wracamy. Już akumulator naładowany?
Tak, sto procent.
Będziemy próbować.
To palemy ją.
Palimy.
Zobaczymy, co tam, co się urodzi.
Zobaczymy, czy pomogło. A tak w ogóle to dawaj, pokażemy widzowi nasz wspaniały nowy fotel, bo wydrukowałem zaślepeczkę. Pana to. Daddy Szproc.
Pokaż, jak siądzie.
Zobacz. No tutaj będzie jeszcze taki myk, że to...
No, no dobrze.
Nie no, akurat chyba wymiar się zgadza, co?
No, to wiesz, tylko trzeba to powyciągać, najlepiej na jakiś rzepik złapać albo coś.
No tak, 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 żeby było ładnie. Przeszycia na wzór Recaro R Z, czyli żeby do Mazdy się działo. Ale ogólnie jaki jest pomysł na te fotele, Andrzeju? Możesz powiedzieć coś więcej.
No taki, żeby można było sobie zamawiać z różnymi opcjami konfiguracji, z różnymi materiałami, ze swoim logo.
I tak dalej. Z brokatowymi pleckami, z kewlarowymi pleckami, z pleckami ze złota, mosiądzu, stali. <laughs> Tak, no, a to taki prototypowy model. Tu widzę, że już coś położyłeś, kurde się.
Yy, doleżała ta, ale to się zaraz wróci.
Naprawi się, tak. Ogólnie jeszcze musimy popracować nad rozmiarami, bo ta pierwsza forma jest rozmiar do Mazdy.
Do Mazdy, żeby się zmieściło.
Tak, no tutaj już druga skorupa czeka. O kurde, ale masz cleary. Pokaż, jak to siądzie.
Ale właśnie nie wiem, czy one nie są aż przegięte, przegięte za bardzo, no.
Aż za jasne? No nie wiem. To może widz skomentować, czy, czy mu siedzi, czy nie siedzi.
Może najpierw sobie z czerwonymi pojeżdżę.
U mnie jest czerwony, czy czerwone fajnie do znaczka pasują moim zdaniem. Nie?
Tu są fajne takie kliry.
Tego Efini.
Tylko tak jak mówiłem, one chore, chore pieniądze kosztują.
Milion złotych. A co tu jeszcze masz?
Ramkę do radia.
O, a to nie są kierunki? A nie, to są te boczne.
Nie, to są te boczne. Je można założyć nawet dzisiaj.
Ramka do radia.
Kozak.
Kurwa wąsko będzie w chuj.
Mogłeś sobie wziąć jakieś A R X siedem na przykład. <laughs> Ale takie A pięćdziesiąt dziewięć J.
Jest. Nie można małych wziąć personalizowanych.
Nie można?
Poza tym już nie mam pieniędzy.
<laughs> Dobra.
Wyko- wykończy mi to auto.
No, mnie też. E, widać, że ten sam kolorek.
Co?
Mówię, że widać, że ten sam kolorek.
No to brudna jest, nie? Ta C-klasa.
Ale jeszcze trzeci w ten sam będzie. To zajebiście to będzie wyglądać.
Idziemy?
No, let's go.
Hm.
Ciekawe, coś odjebawszy. Dobra, nawet nie zagadał, więc e, wykręcamy świecę. Procedura odpalania wankla.
Ale wachą jebie w chuj.
No, czekaj, czekaj, pomogę ci.
Czekaj na ręce.
Procedura startowa jest procedowana.
Dobra, daj mi ten. A tutaj jest.
Tu masz po Jeżeli musisz sobie kupić nowe świece, to proszę zapamiętajcie, B U R dziewięć E Q P. Zapiszcie w komciu, żebyśmy nie zapomnieli kupić nowych świec. Bo te to jakieś takie paździerze trochę. No, bogato. Benzyna, benzyna w nich nie stoi.
Tylko to są dolna, w górnych chyba stoi, nie?
A no, no, w tych górnych podobno, te górne się gorzej zalewają.
No to jebie benzyną przednia.
U, górna to aż płynie rzeczywiście. Ca w paliwku. Tylna górna, tak?
Tylna górna.
Dobra.
Tu idzie taki niebieski kabelek.
No. Musisz go połączyć z plusem.
Tak, to jest ten?
Nie widzę go.
Bo czerwony to jest... A nie, czerwony to jest kurwa chyba Mazda.
Plus.
Czy plus? Plus.
Nie, czerwony to plus.
Czerwony to plus. A ja wiem, tylko my to robiliśmy, kurwa. Już wiesz, szef. O kurwa, ale się przestraszyłem. I zobaczymy, czy będzie chlopów.
No ciekawe, czy będzie. Ale dmucha. Ale <laughs> benzyną czuć. Kurwa, to od tych iskier, żeby to nie mieszanka ta paliwowa taka się zrobiła. <laughs> Pojebane.
Co myślisz, wydmuchało?
Dawaj jeszcze.
Utrzymamy ciśnienie około sześć barów, ale powyżej czterech barów wydajność znacznie spada.
Dobra, to ja już opuszczam.
Nie, kurwa, nie rób tego co ostatnio, proszę cię. Tu mam, mam głowę, a nie nogę.
Ostatnio. <laughs> Ostatnio Andrzejowi opuściłem Mazdę na nogę.
Łukasz tak się spieszył.
Tak się spieszyłem, bo ja czasu nie mam, kurde. Jeszcze na zakupy dziś muszę iść.
Jak ty ciągniesz, jak ty ciągniesz cztery etaty naraz?
No, czekaj. W sumie teraz trzy ciągnę, ale... Ale wkrótce może cztery.
Mało znam osób tak pracowitych jak ty.
E, tam pracowity.
Po prostu drifter.
Po prostu muszę mieć hajs na drift. <laughs> Próba, próba ostateczna.
Próbuj tego. No jak nie odpali, to znaczy, że świecę chuj strzelił, tak?
No pewnie tak. Myślisz, że odpali? Kurwa, luksusowo. Daj mu... O kur... A mówił, żeby na gazie przytrzymać. Trzymaj na gazie, nie puszczaj! Kurwa, działa, naprawiliśmy. Ale zobacz, rzeczywiście trochę do, do, podaliśmy paliwa. Weź mu daj gazu. No, ubogo ma. Ogólnie ubogo. No, czyli furę przylaliśmy na dzień dobry, na zjeździe z lawety. Ale działa.
Działa.
Robimy oficjalny test spalenia na ciepłym, bo już fura rozgrzana ogólnie. O, tu zobaczcie. O.
Dobra, niech pochodzi jeszcze chwilę.
Jeszcze chwilę pochodzi. No dobrze, niech się zagrzeje zajebiście, nie? Dotykałem chłodnicy, jest ciepła. Tutaj można sobie tuning zrobić. Zajebiste jest to Apexi. Patrzcie, setting, next. I tutaj normalnie boost. I tu się dojebuje boostu. No, można jeszcze dojebać zapłonu. A tu jeszcze paliwa można. A to co to? A tutaj jeszcze korekcja po temperaturze wody. Tu można odciny dojebać. W ogóle jeszcze jest fajne. Można map tracer. I on to pokazuje, gdzie jest na mapie. Andrzej, daj mu gazu. I właśnie tak można sobie stroić, bo tu widzisz, gdzie, w którym okienku jest ten na mapie.
Mhm.
I sobie tutaj wiesz, pyk, pyk, setting. No i na przykład, nie wiem, tu lecisz po tabelkach. Zajebiste. Andrzej mi nie pozwala tuningować.
Nie, backup najpierw zróbmy.
Dobra, dobra, najpierw beka. Ostateczny test, czy pali na ciepłym.
Dobra.
Ach. Tutaj ciepły, ciepły. Na Apexi, o, na Apexi jeszcze pokażę, że woda ma, bo woda już miała. O. Water temp osiemdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo. No teraz Andrzej, zobaczymy, czy warto było.
Może przestaną się śmiać ze mnie wreszcie.
Może przestaną się z ciebie wszyscy śmiać.
O kurde!
Odstrzała.
Ja cię kręcę! No, jeszcze jest problem z paliwem ogólnie. Jest ubogo mu, e, ale najprawdopodobniej po prostu stuletnia pompa paliwa e, nie pompuje tak jak powinna, dlatego Andrzej już zamówił Walbro. Walbro zamówiłeś?
Co?
Walbro zamówiłeś czy D W?
E, co, pompę paliwa?
No.
Kurwa, Walbro.
Walbro. No, więc wrzucimy.
Robimy rundę po podwórku.
No dawaj, idziemy się przejechać. Tylko pamiętaj, że chyba hamulcy nie ma.
Co?
Chyba hamulcy nie ma. A światła zrobiłeś? Nie zrobiłeś świateł? Dobra. Jeszcze projekt do dokończenia jest. <laughs> Ciasnało troszeczkę.
Warto było tyle danonków jeść.
Ale ja to...
Pamiętajcie, jak chcecie być kierowcami wyścigowymi, to nie jedzcie danonków.
Nie rośnijcie. Też. Nie pijcie mleka. O, dobra, włączę latarę, żeby ci nie przeszkadzać. Co by tutaj boost ujemny masz. Obroty, tutaj air temperature. Zaspawany dyfer nie pomaga.
Żeby w nerce nie wziąć.
Ale kurde, honorowa, honorowa rundka.
A na dobry skręt ma, zobacz.
O. Yeah.
Ale ping-pong. Wiecie, ping-pong twarde jak skurwysyn.
Andrzej, jak się czujesz po... No kiedy ostatni raz jeździłeś? Z półtora roku temu.
Tutaj koło do, koła dokręciliśmy.
Eee, nie wiem. Chyba ta. Chyba jako tak.
Le, lewa lampa świeci? Świeci.
Świecą, świecą. No. Co, wyjeżdżamy?
Nie.
Jeszcze nie teraz.
Te heble tak słabo działają.
Ale zajawa, co?
No, zajawa w chuj.
Fura, która była do, do ostatniej śrubki rozebrana, jeździ.
Ale jak mruczy ładnie. Dobra, chodź Łukaszek, wjadę do garażu, tylko mi podpowiesz, bo te szyby zaparowane, żeby tam nic nie jebnął, dobra?
Dobra. Dobra, dobra. Dobra. Ja tu stanę, że jak wiedzie, to we mnie, nie w auto. Dobra, daj mu jeszcze delikatnie. Daj mu na dobranoc jeszcze troszkę. Dobra, fura na dotarcie to niziutko odcinka jest.
Ale on nawet nie pompuje do pół bara.
Nie pompuje do pół bara?
No zobacz.
Czekaj, tu będzie lepszy pomiar. O, boost. To pierwszy, no daj mu.
No to nawet w sumie ledwo do zera do, dochodzi. No ale to wiesz, jest skręcony boost i bez obciążenia, nie?
Tylko bus jest do pół bara ustawiony. Powinien napompować do pół bara.
Ale chyba na luzie niekoniecznie.
Tak? No w sumie tak, bo Gronek pod obciążeniem go testował.
No. No.
Może tak. Dobra. Eee, podjadę trochę do przodu. I gaszę.
Dziękujemy. Fura działa, pali na ciepłym. Zwycięstwo! A już nie mogłem odpuścić, jak ostatnio nam się zalała.
Jak wygląda zwycięzca, patrzcie.
Co? Tak, tak, tak wysiada <laughs> zwycięzca z wyścigu.
Patrzcie, jak wygląda.
<laughs>
No kurwa.
Ty, to jest pod moje wymiary. Zobacz, ja wsiądę, ja wskoczę, wskoczę za kierownicę i nawet, nawet nie ten.
A to weź sobie ten samochód, jak tak daleko.
A dobra, dzięki tato. Normalnie siadam jak w swoje. Nie? Kurde, nawet do pedałów nie dosięgam. A? Po co było rosnąć tak? Zadowolony, że działa? O, w końcu, bo już Andrzej taki smutny był. Także tak, dystansiki przywiozłem. Teraz pozakładaj te kieruneczki wszystkie i tak dalej. Czekamy, aż śnieg się stopi. I kruzyn po mieście.
I robimy. Objazd miasta na osiemnastkę.
Ale chyba na ten odcineczek to starczy wrażeń, co?
Myślisz, czy coś jeszcze damy?
Nie no, no to trzeba etapami, wiesz. Fura już jeździ, tak, pali, jest, ma koła. Teraz na następnym, na następnych odcinkach z Mazdą będziemy ją dopieszczać. Pomachaj ładnie widzowi.
Trzymajcie się, mordy.